Witajcie. Dzisiaj jest drugi dzień łowienia naszych jesiotrów i chcemy Wam pokazać nasze pelety z serii Hard.
Witajcie w kolejnym odcinku naszej Matchpro TV. Jesteśmy kolejny dzień na jesiotrach. Dzisiaj drugi dzień, wczoraj złowiliśmy ryby, zresztą widzieliście na poprzednim odcinku. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać naszą tajną broń na wszystkie takie ryby właśnie duże. Są to pelety z serii Hard. Najbardziej lubimy używać 8 mm. 8 mm wyglądają mniej więcej tak. To są ich różne smaki, różne kolory. Jest to dla nas bardzo ważna przynęta, z tego względu, że na co dzień nęcimy mieszanką peletów, gdzie stosujemy pelety Matchpro. Tu macie. Są dostępne one w opakowaniach 700 albo w bardzo dużych worach, takich 20-kilogramowych. To jest nasza mieszanka, którą przesyłamy do wody ze spomba albo po prostu wyrzucamy ją z koszyka. Pelety hard występują w różnych smakach, w różnych grubościach. Najwięcej jest 8 mm. 8 mm występuje w pewnej gamie smaków, tak samo jak i 14. Możemy dostać również jeszcze grubsze pelety, ale są to pelety halibutowe i bodajże red krill. To jest nasza autorska mieszanka peletów. Wszystkie są z peletów Matchpro, które znajdują się w dużych workach 20-kilogramowych, a także w 700. Używamy ją do spomba, czasem ją po prostu rzucamy z ręki, gdy łowimy z marginesu. A tutaj z tej strony macie hardy. Zobaczcie, są praktycznie identyczne jak pelety, które się rozpuszczają szybciej. Najważniejszą rzeczą jest to, że pellet hard, jeżeli wsadzimy go do wody, robi po sobie taką otoczkę galaretowatą po pewnym czasie. I to umożliwia nam przechytrzyć wszystkie ostrożne ryby, które już były nieraz kłute. Pokażę Wam teraz, w jaki sposób zakładamy je na haczyk. Tu mamy klasyczny koszyczek, haczyk z gumką. Teraz pokażę Wam w bardzo prosty sposób, używając kawałka żyłki.
Jak nadziewamy na haczyk pelet? Na włosa nawet, na gumeczkę. Zobaczcie. Wciągamy gumkę lekko do środka i otrzymujemy coś takiego. Jest to idealna prezentacja dla ostrożnych ryb. Niewielki haczyk. Przypon mamy akurat w tym wypadku 0,20. Mała gumeczka najmniejsza i do tego haczyk 12. I teraz pomyślcie, że na tak wyścielonej łące ląduje nasz pelet, który praktycznie niczym się nie różni. Jest po prostu tylko jednym kolejnym peletem będącym w naszym łowisku. Nawet najbardziej ostrożne ryby, jeżeli zobaczą taki rozmyty pelet, nie będą się zastanawiać, żeby go zjeść.
Kolejna ryba na nasze hardy.
Najważniejszą rzeczą dla mnie podczas łowienia jesiotrów na metodę jest prezentacja przynęty oraz przemycanie jak największej ilości takich przynęt zanętowych do łowiska. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda w naszej wersji. Czyli klasycznie. Odciskamy foremką koszyk. Tutaj znajduje się dość plastelinowata konsystencja zanęty. Teraz wciskam parę peletów. Daję mój pelet. Niewielka ilość zanęty. Dociśnięcie. Tak to wygląda. Łowię na dość głębokim zbiorniku, u mnie jest minimum 2 metry wody, 2,70. I jeżeli uderzy nasz koszyk o powierzchnię wody, po prostu jeżeli to jest sam sypki pelet, rozbije się i nie jesteśmy wtedy w stanie jesiotra zwabić, bo drobne ryby zjedzą szybko nasz pelet. Jeżeli po prostu damy taką troszeczkę plastelinowatą zanętę, umieścimy w nich parę grubych peletów, to mamy czas, żeby ten podajnik chwilę poleżał i jesiotr byłby w stanie znaleźć naszą przynętę.
Na top hardy nawet się skusił F1.
Patrzcie, ma takie króciutkie wąsiki. Pokaż go z boku, Franiu.
Podobny do karasia i też do karpia.
Tak jest. A tu najlepszy jest, widać takie miniaturki wąsików na pysku. Z drugiej strony ma większe. Widzicie, w tym miejscu. Zobaczcie, jaka piękna ryba.